Mizerna, cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą. I oto mnodzy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana, pełni natchnienia, pełni zdziwienia, upadli na kolana. Wielkie zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światłość światłości, Bóg człowiek tu wcielony.
Oto Maryja, czysta lilia, przy niej staruszek drżący. Stoją przed nami, przed pastuszkami, tacy uśmiechający.
Drodzy nasi goście, drodzy rodzice, drogie dzieci, bardzo się cieszę, że mogę Was dzisiaj powitać w Kluczwodzie, w spotkaniu w Kluczwodzie, w Dolinie Kluczwody, w naszej agroturystyce. No niestety tak się złożyło, że w tym roku nie mogliśmy się spotkać w rzeczywistości, tylko musimy się spotkać online, ale przynajmniej w ten sposób przybliżymy Wam święta, na które wszyscy się przecież cieszymy, bo w każdym z nas zostało coś z dziecka, więc cieszymy się na ten moment, kiedy będziemy mogli wszyscy się zebrać pod choinką, nawet wirtualnie, ale radość będzie ta sama. A więc dzisiaj chcieliśmy Wam przybliżyć dźwięki, zapachy i smaki tego, co nas czeka w święta. Spotkajmy się w Kluczwodzie.
Cześć, ja nazywam się Sylwia Dziadek i od ponad półtora roku zajmuję się kreatywnym planowaniem. Ale dzisiaj w sumie chciałabym Wam pokazać, jak kreatywnie i w szalenie prosty sposób zrobić świąteczne kartki. I zrobimy ich kilka, zaczniemy od takich nieco trudniejszych, ale też takich super prostych, które jest w stanie wykonać każdy z Was. Do wykonania wszystkich kartek, które tu mamy, będziemy potrzebować trochę tuszu i takiej gąbeczki. Taką gąbeczkę możecie zastąpić na przykład zwykłą myjką, którą myjecie naczynia w domu i też super się sprawdzi. Będziemy potrzebować też filcowych małych kuleczek. Jeśli takich nie macie, możecie zrobić je z bibuły i też fantastycznie się sprawdzą. Miejcie ze sobą klej bądź taśmę klejącą. A dla tych, którzy są już bardziej zaawansowani, chcą, żeby kartki były jeszcze piękniejsze, to polecam takie magiczne złotko, którym ozdobimy nasze kartki naokoło. I ważne jest to, żebyście mieli dobre nożyczki, a jeśli w ogóle w Waszym domu jest na przykład taki trymer albo mała gilotyna, no to fantastycznie. I przygotujcie sobie albo cyrkiel, albo taki wykrojnikowy nożyk do papieru, którym będziecie w stanie wyciąć idealne kółka. A ja dzisiaj Wam pokażę, jak to zrobię taką magiczną maszyną, która wytnie mi je dużo, dużo szybciej. Ale wcale nie musicie je mieć, możecie spokojnie wyciąć je też nożyczkami. I myślę, że tyle. Możemy zaczynać.
No dobrze, to zaczniemy od jednej z najtrudniejszych kartek, którą widzicie tutaj. Do niej potrzebujecie właśnie taką gąbeczkę i dany kolor danego tuszu, który potrzebujecie. Ja mam w tym wypadku niebieski, żeby był piękny, świąteczny kolor. Często kartki zginamy po prostu w ten sposób, ale wtedy zazwyczaj one wyglądają trochę, trochę gorzej. Jeśli nie macie innej możliwości i nie możecie tego zbigować, czyli za chwilę to, co ja za moment zrobię, to zacznijcie od tego, że zetniecie ją na samym środku, a dopiero potem na boki. Wtedy będzie wyglądać to zdecydowanie ładniej. Ja teraz ją zbiguję, tak żeby była idealnie na środku. Kiedy mamy już idealnie złożoną kartkę, możecie za pomocą tej gąbeczki nałożyć sobie trochę tuszu i równomiernie gdzieś po kartce go porozmieszczać, trochę posmarować, jak tylko chcecie. To jest naprawdę super, super banalnie proste. Ważne, żeby cała ta przestrzeń, po której będziecie za moment pisać bądź coś do niej przyklejać, była niebieska. Jeśli nie macie w domu takiej gąbeczki i użyjecie do tego właśnie chociażby takiej do mycia naczyń, to fajnie, jeśli doczepicie sobie do niej kawałek drewienka albo na przykład ołówek, to też w prosty sposób pozwoli Wam ją trzymać i będziecie mogli spokojnie, równomiernie to prowadzić. Ok, nasza kartka myślę, że jest w miarę gotowa i niebieska. Teraz jest moment, w którym wykroimy sobie takie białe gwiazdki i takie gwiazdki właśnie można zrobić za pomocą takich ogromnych maszyn do wykrojników, ale też jeśli macie trochę czasu, to możecie po prostu je wyciąć z kartki albo wydrukować sobie wzory z internetu i wtedy idąc za wzorem wyciąć sobie spokojnie taką gwiazdkę. Ona wcale nie musi być tak skomplikowana jak tutaj. Wystarczy, jeśli będzie prostszą wersją takiej gwiazdki. Ja dzięki tej maszynie uzyskałam taką piękną gwiazdkę, a przy okazji taki piękny wykrojnik tej gwiazdki, który też później można użyć na przykład w innej kartce. Być może możemy za pomocą tego wykrojnika i powrotem tego samego tuszu odbić taką gwiazdkę na innej. Wracając do naszej kartki, w dowolnym, zupełnie dowolnym miejscu możecie teraz przy pomocy kleju przykleić sobie naszą gwiazdkę. Ja mam taki troszkę inny, ale to nic nie szkodzi, każdy inny klej będzie równie fantastyczny i sobie z nim poradzicie. I teraz magia, największa magia, czyli złocenie. To jest takie złotko, które pozwoli Wam być może właśnie na rogach albo gdzieś na środku. Też wystarczy do tego użyć tylko i wyłącznie kleju i równomiernie później nakładać ten bibułkowy złoty papier, który sam będzie się już tutaj przyklejał.
On też tak pięknie się wygina i zagina. Zawsze też w każdym momencie się powinien przykleić. Nawet jeśli nie wszędzie naprowadzicie klej, to on nawet w te elementy, gdzie go nie ma, spokojnie, pięknie się przyczepi w każdym momencie. I to samo możemy spróbować zrobić tutaj. Wcale nie musi być go jakoś bardzo dużo. Wystarczy gdzieś tam trochę, a już daje bardzo piękny efekt. I w takim momencie, kiedy macie gotową już kartkę z pozłoceniem i z jedną gwiazdką, no to wystarczy już napisać ten napis, który chcecie. Ja użyję tutaj takiego niebieskiego pisaka, ale można spokojnie też zwykłym czarnym, albo może na w ogóle takim cudnym metalicznym. On tworzy taki przepiękny kolor, trochę jak lustro i też pięknie by się mienił idealnie jak to złoto. Ale zupełnie tego nie potrzebujecie, wystarczy też zwykły. Ja napiszę tutaj Wesołych Świąt, ale Wy możecie napisać cokolwiek tylko chcecie. Kiedy mamy skończoną już w całości kartkę, to wystarczy wybrać tylko już kolor koperty. Ja wzięłam dzisiaj trzy, jest złota, czerwona i niebieska. Jeszcze tylko mam taki jeden pomysł, który mogę Wam zdradzić, że jeśli nie chcecie kupować takiego specjalnego złotka, to ładne takie srebrzenia też wyjdą Wam zwykłą folią aluminiową, którą na pewno każdy ma w domu i może być bardzo podobny efekt. Taką kartkę pakujemy do koperty i siup, na życzenia. Mam teraz przed sobą drugą kartkę, która jest zdecydowanie prostsza i myślę, że dla wszystkich najmłodszych będzie bardzo, bardzo prosta do wykonania. Do niej potrzebujecie ponownie zwykłą białą kartkę i możecie ją przeciąć na pół, ona wcale nie musi się otwierać. Filcowe kuleczki, które możecie zastąpić ewentualnie bibułą, no i trochę pisaków. Przetnę sobie, żeby mieć idealny kawałek kartki i stworzymy super, super prostego renifera. Zaczynając na samym początku od czerwonego nosa na środku. Mając namalowany nos i poroże, możemy spróbować namalować mu oczy. I tu ponownie możecie użyć do tego albo takiego metalicznego pisaka, żeby było widać, jakie ma oczy, albo zwykłego białego. Też wtedy będzie super widać. Jeśli nie macie ani takiego, ani takiego, można użyć tutaj białej bibuły i zrobić małą kulkę. Teraz najważniejsze, musimy stworzyć bombki na jego rogach, więc możecie wybrać sobie kilka prostych kolorów i kilka miejsc, w którym powstaną. Ja do tego pewnie użyję taśmy klejącej, ale spokojnie też możecie kleju, a jeśli macie w domu w ogóle klej na gorąco, no to będzie to najlepsze rozwiązanie, wtedy te kuleczki na pewno Wam nie odpadną.
Przyklejcie sobie, znajdźcie kilka miejsc na Waszej kartce, gdzie będą te kolorowe kulki. Teraz już po prostu przyklejając małą filcową kulkę w losowe zupełnie miejsce, tak żeby było dla Was pięknie, możecie przykleić kolorowe bombki do naszego renifera. Na samym końcu możecie tylko napisać Wesołych Świąt zupełnie dowolnym dla Was kolorem. I co? Gotowe. Ostatnią kartkę, którą wykonamy, to bombki. Do tego możecie użyć zwykłych kolorowych papierów, które macie w domu, albo jakichś takich bardziej ozdobnych. Te bombki będę wycinać z powrotem tą magiczną maszyną, ale spokojnie też możecie wyciąć sobie w domu nożyczkami albo poprosić o pomoc kogoś starszego. Jedna bombka gotowa i kolejna. Użyję ich na zmianę, tak żeby jedna była w tym kolorze, jedna w tym. Ponownie sobie przetnę moją kartkę, tak żeby się ładnie składała. Mając dwie różnokolorowe bombki, wystarczy, że użyjecie kleju. Może też tu być taśma dwustronna albo jakieś takie kolorowe, ozdobne taśmy. W którymś dowolnym miejscu waszej kartki przykleicie jedną bombkę i drugą bombkę. Fajnie w tym momencie dorysować naszym bombkom wstążki, być może kokardy. Jeśli chcecie, możecie też zrobić naokoło takiej bombki kontur. Tak stworzona kartka jest już prawie, prawie gotowa. Do niej dodamy jeszcze tylko kilka takich bibułkowych, innych okrągłych małych bombeczek, które będą stanowić tło naszej kartki. Tu oczywiście też możecie napisać hasło Wesołych Świąt. Takie małe bibułkowe kuleczki możecie spokojnie kupić w sklepie papierniczym i są one bardzo tanie. Albo spróbować dziurkaczem wyciąć sobie kilka takich w dowolnym dla Was kolorze. Nasza kartka w sumie jest gotowa, ale jest jedna rzecz, która bardzo pięknie dodaje uroku. Wystarczy, że dowolnym dla Was pisakiem po prostu zrobicie gdzieniegdzie jeszcze dodatkowe kropki. I taka bombkowa, w pełni bombkowa kartka jest już gotowa. Do niej też możecie dobrać sobie dowolną kopertę, może właśnie czerwona będzie tutaj ładnie pasować. I też spokojnie możecie ją zrobić samodzielnie w domu z wszystkimi rzeczami, które macie pod ręką. To wszystkie kartki, które udało nam się dzisiaj wspólnie stworzyć, ale jeśli Wy w domu wpadniecie na jakiś inny nowy pomysł, to szalenie Was zachęcam do tego, żebyście popróbowali i stworzyli swoją własną kartkę z wszystkich przedmiotów, jakie macie pod ręką. Mam nadzieję, że te, które teraz stworzyliśmy, są dla Was jakąś inspiracją i życzę Wam powodzenia. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że wyślecie w tym roku dużo pięknych kartek do Waszej rodziny. Powodzenia!
Cześć, witam wszystkich. Nazywam się Ewa Żemojcin i prowadzę na co dzień w swoim Cukrum Pudrum prace cukiernicze. Jest ze mną moja córka Basia i koleżanka Ania. Dzisiaj będziemy się zajmować dekorowaniem pierników, ponieważ zbliżają się święta i przygotowałam dla Was taki pokaz dekorowania pierników różnych. Będą różne metody. Część pierników, które widać na stole, jest już troszkę udekorowana, ale one nie są skończone. Mają taką warstwę lukru, która już jest wysuszona zupełnie i na tym będziemy kłaść kolejne. Część jest zupełnie pusta do totalnego udekorowania, a część jest jeszcze taka, gdzie jest kontur, który będziemy wypełniać lukrem albo czekoladą. Chciałam Wam powiedzieć trochę o tym cieście, z czego ono się składa. Przede wszystkim to jest mąka, cukier, miód, troszkę sody, no i trochę tłuszczu jest tam jeszcze. I to, co jakby jest konieczne, to przyprawa korzenna, żeby nam pachniały pięknie później te pierniki i żeby też miały taki kolor złocisty. Do niektórego ciasta dodaje się też kakao, to wtedy te pierniki wychodzą ciemniejsze. To ciasto na pierniki, jak się zagniecie, to ono jest dosyć takie bardzo plastyczne i rzadkie, więc trzeba je schłodzić, żeby móc wykroić jakiś kształt piernika i najlepiej faktycznie wykrawać te pierniki, jak jest zimne ciasto rozwałkowane. Jak się doda mniej sody, to te pierniki nie wyrastają tak i lepiej zachowują kształt. Jak się doda tej sody tyle, ile jest w przepisie, to te pierniki potrafią mocno wyrosnąć. Do dekorowania pierników jest nam potrzebny lukier oraz inne dodatki. Teraz jak zrobić taki lukier? Przepis jest bardzo prosty. Na jedno białko dajemy szklankę cukru pudru. Najlepiej ten cukier puder przesiać i teraz do takiego białka, które jest może trochę ogrzane, wsypujemy całą szklankę tego cukru pudru przesianego i bierzemy, używamy zwykłego miksera i miksujemy po prostu, aż nam zrobi się taki biały. Przede wszystkim ważne jest, żeby on się tak zrobił biały, bo jak się samo białko zmiesza z cukrem, no to ono ma taki kolor troszkę żółtawy. Dodajemy troszkę wody, żeby on był rzadszy, albo jeśli uznajemy, że on za bardzo jest rzadki, to z kolei trochę więcej cukru pudru. Także to już sobie regulujemy w zależności od tego, jaki chcemy mieć ten lukier. Ja przygotowałam już tutaj w takich tubkach dwa rodzaje właściwie lukru. Jeden to będzie taki gęsty do konturowania, czyli do wykonywania takich konturów i w ogóle do dekorowania, tak żeby ten lukier, jak go będziemy kłaść już na pierniku, żeby on zachował swój kształt. Czyli jak zrobimy kropeczkę, to zostanie nam ta kropeczka, nie rozleje się w jakąś dużą plamę. A drugi rodzaj lukru, taki bardziej jest płynny i on <clears throat> z kolei służy do wypełniania kształtów, czyli jak na przykład mamy te kontury i chcemy, żeby teraz było wypełnione w środku lukrem, tak jak tu już są na przykład gotowe, zrobione te pierniki, to wtedy używamy tego rzadkiego, płynnego lukru. Zrobiłam jeszcze jeden lukier, który jest bardzo, bardzo gęsty, do tak zwanej metody pędzelkowej, ale to już przy samym dekorowaniu pokażę, jak to się robi. I mogę jeszcze powiedzieć o różnych dodatkach. To są gotowe, kolorowe, cukrowe jakieś takie posypki. Tutaj są bardzo kolorowe, tutaj mamy srebrne i złote świąteczne. I ja bardzo lubię też dodatki naturalne. Tu mam orzechy włoskie, mam migdały i żurawinę akurat. Dobrze, to zaczynamy konturowanie. Warto sobie sprawdzić tutaj na tym papierku, czy lukier nam po prostu wychodzi. I teraz tak, wybieramy sobie jakiś punkt na tym pierniku, od którego zaczniemy. Przykładamy naszą tylkę z lukrem, tak żeby nam złapało się na tym i potem tak jakby ciągniemy troszkę do góry i próbujemy zrobić linię, naciskając trochę tylkę. Potem sobie tak odwracamy tego piernika, żeby nam było wygodnie i robimy sobie kolejną linię. Znowu zaczepiamy się na pierniku w punkcie, gdzie skończyliśmy i ciągniemy sobie linię. Zobaczcie, że mój kontur nie jest dokładnie na samym kraju tego piernika, tylko jest tak trochę do środka schowany, dlatego że potem jak będzie się wypełniało tą powierzchnię takim bardziej płynnym lukrem, to żeby nam się ten lukier nie wylał poza brzeg tego konturu. Ja jeszcze mam taką koncepcję, że sobie zrobię tutaj okrągłe takie kółeczka konturowe.
No pięknie to jest.
Teraz tak, jak już nasz kontur troszeczkę podeschnie, to możemy się zabrać za wypełnianie tego konturu tym bardziej płynnym lukrem. Zrobię sobie tutaj tym bardziej płynnym lukrem wypełnienie tych moich kółeczek. Tutaj sobie zrobiłam czerwone takie kropeczki, jeszcze chcę sobie ten pieniek brązowy zrobić. Przy tym płynnym lukrze, żeby on się tak równomiernie rozprowadził, to możemy sobie pomóc wykałaczką albo patyczkiem, żeby było dokładnie i żeby tak go troszkę wyrównać. Takimi. Chciałam Wam pokazać teraz metodę pędzelkową, w której potrzebujemy bardzo gęsty lukier i pędzelek z wodą. I robimy duże kropki tym lukrem. Ten pędzelek jest w wodzie, ale tak nie może być całkiem mokry. I teraz będziemy rozmazywać te nasze kropy.
Luniu, lulajże, lulaj, a ty go
Efekt jest, słuchajcie, fajny, a nie trzeba tutaj takiej strasznej precyzji do tego.
lulajże,
To jest zwykły pędzel, prawda? Jak do malowania farbami.
To jest zwykły malarski pędzel do malowania farbkami. On jest taki płaski, półokrągły.
ty go matulu z płaczu.
I właściwie mój piernik jest gotowy, tylko się musi wysuszyć. To teraz jeszcze chciałam pokazać ostatni sposób, jak nie mamy zbyt wiele czasu na dekorowanie pierników, ale chcemy, żeby wyglądały ładnie wśród świątecznych ciast. Ja sobie zsuwam te pierniczki do środka, żeby one były blisko siebie. Wykorzystuję te lukry do konturowania po całości.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem.
Teraz nie przejmujemy się po prostu, że nam ten lukier gdzieś między wychodzi. Tak się staram, żeby było na każdym coś tam. Na pewno na część bym chciała użyć, słuchajcie, czekolady, ponieważ ta czekolada doda trochę szlachetności tym piernikom. Będzie jeszcze pachniała pięknie.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.
A już pachnie. Myślę, że jak nie macie czasu, to ta metoda jest dla tych, co na ostatnią chwilę chcą udekorować swoje pierniki, a poświęcają na to naprawdę minimalną ilość czasu.
Ty śliczna panna, syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko, wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu.
Pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Sypcie się z nieba, liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, ubogim ściółeczku.